Koniec roku szkolnego zbliża się wielkimi krokami. Dla uczniów ósmych klas szkół podstawowych oznacza to czas wielkich decyzji. Doskonałym miejscem do kontynuowania edukacji są szkoły zarządzane przez Starostwo Powiatowe w Kętrzynie. Przyjrzyjmy się bliżej czterem szkołom ponadpodstawowym z powiatu kętrzyńskiego.
Każdego roku inwestujemy w powiatową oświatę, zmieniając wyposażenie, zmieniając budynki, boiska naszych placówek. Mamy doskonałych nauczycieli. Dzięki temu nasi absolwenci mogą pochwalić się wysoką zdawalnością zarówno matur, jak i egzaminów zawodowych. Ofertę dydaktyczną oraz ofertę edukacją dostosowaną także do potrzeb lokalnego rynku pracy. Warto wybrać szkoły powiatu kętrzyńskiego.
Najstarszą szkołą zarządzaną przez powiat kętrzyński jest pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Wojciecha Kętrzyńskiego w Kętrzynie. Szkołę wyróżnia tradycja, bardzo dobra lokalizacja, duża aktywność uczniów, bogata oferta zajęć pozalekcyjnych oraz nowoczesne wyposażenie sal. W nowym roku szkolnym oferta edukacyjna pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Wojciecha Kętrzyńskiego będzie składała się z profilu politechnicznego z rozszerzoną matematyką, fizyką i językiem angielskim, profilu medycznego z rozszerzoną biologią, chemią i matematyką oraz profilu humanistycznego z rozszerzonym językiem polskim, wiedzą o społeczeństwie i językiem angielskim.
W naszej szkole na pewno wyróżniające jest to, że mamy ocenianie procentowe, co w odczuciu uczniów uważamy, że jest bardziej sprawiedliwsze dla nich.
I dodatkowo myślę, że podejście nauczycieli do nas jako do uczniów w bardzo dużym stopniu indywidualne podejście. Z każdym nauczycielem potrafimy omawiać swoją ocenę na semestr i też stawianie na nacisk pracy w grupach, współpracy.
Zespół szkół imienia Macieja Rataja w Reszlu to szkoła jedyna w swoim rodzaju. Placówka oferuje między innymi kształcenie w takich kierunkach jak technik technologii drewna, technik grafiki i poligrafii cyfrowej, technik architektury krajobrazu, w tym aranżacji wnętrz z elementami florystyki czy bukieciarstwa i dekoracji roślinnych, czy technik informatyk ze specjalizacją programowanie i testowanie gier komputerowych. W szkole funkcjonuje też klasa wielozawodowa. Szkołę wyróżniają doskonale wyposażone pracownie techniczne, świetne zaplecze sportowe oraz internat. Przy szkole powstanie również branżowe Centrum Umiejętności, które dzięki transferowi wiedzy i najnowszym technologiom jeszcze mocniej wpłynie na kształcenie lokalnej młodzieży.
Zachęcamy bardzo serdecznie do klasy branżowej. Mamy klasę wielozawodową i właściwie mogą przyjść tam uczniowie, którzy chcieliby bardzo szybko zdobyć zawód, właściwie w każdej dziedzinie. Właściwie pomożemy w znalezieniu pracodawcy w każdym zawodzie. Poza tym naszą szkołę wyróżnia internat.
Powiatowe Centrum Edukacyjne w Kętrzynie to szansa na dobry zawód. Ta placówka zarządzana przez powiat kętrzyński oferuje kształcenie w takich branżach jak logistyka, mechanika, gastronomia czy budownictwo. W szkole znajdują się również branżowe szkoły wielozawodowe, a placówka prowadzi obecnie rekrutację do branżowej szkoły drugiego stopnia w zawodzie kucharz i mechanik. Oprócz wysokiego poziomu kształcenia Powiatowe Centrum Edukacyjne ma niezwykle rozwiniętą infrastrukturę, w tym własny internat. Jest tu również bardzo bogate zaplecze sportowe, w tym basen czy nowoczesne sale gimnastyczne.
Serdecznie zapraszamy do naszej szkoły. PCE to dobry wybór. Po pierwsze, kształcimy zawodowców. Są to zawody, które są potrzebne na rynku pracy, a poza tym w naszej szkole jest bardzo rodzinna, przyjazna atmosfera.
Na koniec największa placówka edukacyjna prowadzona przez powiat kętrzyński, czyli Zespół Szkół imienia Marii Curie Skłodowskiej w Kętrzynie. Uczniowie mogą kształcić się w takich kierunkach jak technik analityk, technik ekonomista i technik informatyk, a także w oddziale przygotowania wojskowego. Szkoła posiada dobrze wyposażone pracownie komputerowe, nowoczesne pracownie językowe, pracownię chemiczną oraz dobre zaplecze sportowe. Zespół Szkół imienia Marii Curie Skłodowskiej w Kętrzynie stara się zapewnić uczniom nie tylko najwyższy poziom edukacji, ale stawia sobie za cel wychowanie oraz wspieranie uczniów w ich pasjach, zainteresowaniach i marzeniach.
Oddział Przygotowania Wojskowego to jest oddział, który powstał w tamtym roku. Wcześniej mieliśmy liceum o profilu mundurowym i nasza szkoła pozyskała właśnie, znaczy decyzją ministra Obrony Narodowej mamy certyfikat, więc to nas charakteryzuje. Jeżeli chodzi o technikę analityka, w tym roku pozyskaliśmy ogromne fundusze na doposażenie tego kierunku.
Szkoły ponadpodstawowe powiatu kętrzyńskiego to doskonałe miejsce do kontynuowania swojej edukacji i szansa na zdobycie dobrego zawodu. Dokładne zasady rekrutacji można znaleźć na stronach internetowych poszczególnych szkół.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.